Witam Państwa. W tym momencie znajdujemy się w gospodarstwie, które od ponad piętnastu lat zajmuje się produkcją warzyw w miejscowości Strachoń, gmina Dobrzyń nad Wisłą. Gospodarstw-, właścicielem gospodarstwa jest pan Roman Kęsicki. Ja jako doradca z Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Minikowie, oddział Zarzeczewo, przyjeżdżam tutaj do tego gospodarstwa ponad piętnaście lat. W tym gospodarstwie praktycznie przez ostatnie piętnaście lat produkowało się tylko i wyłącznie warzywa. Ze względu na to, że praktycznie w okolicach nie ma żadnej hodowli zwierzęcej, bardzo trudno jest pozyskać obornik. Więc w glebie ubywa materii organicznej, ubywa również węglanów. Żeby podtrzymywać te zawartości, od wielu, wielu lat co roku stosowaliśmy w gospodarstwie niewielkie ilości kredy nawozowej. W zależności od zawartości wapnia było to od pięciuset kilogramów do tony. Warzywa nie pozostawiają żadnych resztek pożniwnych. W gospodarstwach, gdzie uprawiamy zboża, uprawiamy kukurydzę, tych resztek pożniwnych troszeczkę nam w glebie zostaje, rozkładamy tą słomę, nie ma problemu. Po warzywach praktycznie tych resztek pożniwnych nam zostaje niewiele. Dlaczego nawozy wapniowe z zawartością kwasów humusowych? Otóż dlatego, żeby stworzyć lepszą strukturę, żeby ten wapń można było zmagazynować w glebie. Jak ja tutaj zacząłem współpracować z producentem, czyli te piętnaście lat temu, zawartości wapnia w glebie wahały się w granicach czterystu do sześciuset miligramów. To, co nam się udało podnieść przez te piętnaście lat, to jest około osiemset do tysiąca miligramów. A proszę Państwa, po roku prób tak naprawdę, czyli w tamtym roku na wiosnę został zastosowany Humikalk cztery zero w ilości pięćset kilogramów na hektar. Właśnie w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, to jest ta gleba z humikalkiem. Tutaj węglany podniosły się na ilość około tysiąca czterystu miligramów, tak? Tam dalej na polu nie był stosowany humikalk, tylko zwykła kreda nawozowa i tam jest węglanów tysiąc sto sześćdziesiąt chyba trzy miligramy na litr, więc widać znaczną różnicę. Jakie najczęściej są popełniane błędy przez rolników, jeżeli chodzi o nawożenie? Najczęściej czy producenci warzyw, czy producenci rolni nie wykonują analiz gleby i tak naprawdę nie wiedzą, ile w tej glebie znajduje się składników pokarmowych.
Jeżeli chodzi o producentów warzyw, mało kto e, tak naprawdę zdaje sobie sprawę, że nie tylko te podstawowe składniki mają wpływ na plon. E, pośrednio może ma również wpływ wapń, który wpływa na strukturę gleby. Jeżeli tego wapnia będzie bardzo mało w glebie, to rośliny nie będą odżywione wszystkimi składnikami pokarmowymi tak, jak powinny być odżywione. Poza tym gleba będzie zlewna, będzie się zamywała przy pierwszych większych opadach deszczu. Niestety nie będziemy mieli tutaj takiej struktury i takich gruzełek, tylko będziemy mieli taką ulizaną glebę, która nie będzie przepuszczała powietrza, nie będzie wymiany gazowej, nie będzie wsiąkała gleba w glebę woda i będą tylko problemy. Jeżeli nie będzie wymiany gazowej, będą choroby odglebowe typu fuzarium, typu kiła. To nawóz Humikalk cztery zero zawierający wapń w postaci kredy, co jest bardzo ważne, w postaci węglanu wapnia. Zawiera również materię organiczną w postaci kwasów humusowych, zawiera również mikroelement bor, zawiera także mikroorganizmy, które wiążą azot z powietrza. Nawóz, który można polecić do stosowania praktycznie corocznego w niewielkich dawkach. Humikalk stosujemy w dawkach od dwustu do pięciuset kilogramów co roku na glebę, żeby wzbogacić ją o zawartość wapnia przede wszystkim, ale także zawartość próchnicy. Nawóz Humikalk czy produkty podobne, zawierające materię organiczną w sobie, będą musiały być stosowane w niedługim czasie przez rolników ze względu na to, że nastaje Zielony Ład i będziemy musieli dbać o to, żeby w glebie było więcej materii organicznej, żeby wykazać się w badaniach, że tej materii organicznej przybywa, a nie ubywa. Nawozy tego typu też będą musiały być stosowane ze względu na to, żeby w glebie zostawały składniki pokarmowe, żeby nie były wypłukiwane, żeby były wręcz wiązane, a nie tracone, tak jak jest to do tej pory. Jakich efektów możemy spodziewać się po zastosowaniu nawozu Humikalk cztery zero? Otóż nawóz zawiera wapń w postaci węglanu wapnia, więc będzie nam podnosił zawartość wapnia w glebie. Nawóz również zawiera materię organiczną, kwasy humusowe, co ma spowodować, że ma zwiększyć zawartość próchnicy w glebie, co wyszło również w analizie.
Nawóz również zawiera bor, który dla wielu roślin jest zbawienny, jest pobierany z gleby przez zwłaszcza rośliny z warzyw, warzywa kapustne czy rośliny z rodzaju kapustnych typu rzepak, brokuł, kalafior i, i, i tym podobne. Tak? Także tutaj efektów jest bardzo wiele. W glebie większa jest około trzech razy po zastosowaniu preparatu Humikalk zawartość azotu azotanowego, na co ma wpływ zawartość w nim bakterii wiążących azot z powietrza. Jak stosować ten nawóz? Żeby utrzymać tą odpowiednią zawartość próchnicy, trzeba stosować niewielkie dawki, ale co roku. W zależności od zawartości wapnia w glebie e, można stosować od dwustu do pięciuset kilogramów na hektar, e, ale corocznie, tak? E, żeby ta zawartość próchnicy, zawartość wapnia e, corocznie się zwiększała albo chociaż była utrzymywana na tym samym poziomie, żebyśmy nie e, zubożali glebę, e, zawartość materii organicznej.